Były to czasy, kiedy oczywiście istniała cenzura, także zanim przystąpiliśmy do nagrania, do realizacji jakiegoś nagrania, trzeba było cenzurować teksty. Nie mieliśmy większych spięć czy kłopotów. Oczywiście kilka takich przypadków było, że cenzor nie chciał nam jakiegoś tekstu przepuścić, ale na ogół nie przypominam sobie wielu takich przypadków. Na ogół dochodziło się zawsze do jakiegoś porozumienia, na ogół artysta czy tekściarz musiał ze mną pojechać do cenzury i zastąpić jakieś słowo innym słowem, dokonać jakiejś tam kastracji tekstu, czy też jakiegoś złagodzenia. I potem w takiej wersji było to nagrywane. Często w swojej pierwotnej wersji było wykonywane na koncertach, więc wszyscy wiedzieli, wszyscy fani wiedzieli, o co chodzi, że takie zabiegi trzeba było stosować. Było to troszkę na zasadzie takiego pokazania jakichś tam diabełka gdzieś za głowy, zza pleców rynkowi. Wielokrotnie, powiedzmy, zespoły typu Dezerter, Śmierć Kliniczna, Grzesiek Ciechowski, czyli Republika, Klaus Mitffoch mieli tego typu jakieś tam problemy w okresie, kiedy złożyli teksty nam do ocenzurowania, ale nie były to jakieś wielkie zadrażnienia i na ogół to bezkrwawo się wszystko odbywało. Wiem, że nawet te ocenzurowane i przez nas zaakceptowane teksty były czasami jeszcze cenzurowane przez radio, bo nawet pewne nasze płyty potem wydawały się za ostre radiowcom i one nie były grane czy nie były puszczane. Także często ta autocenzura nawet była groźniejsza czy bardziej bolesna niż taka cenzura zawodowa. Ktoś się bał, oczywiście to się zawsze troszeczkę ryzykowało własnym stołkiem, własnym stanowiskiem, bo no wiemy, jakie to były czasy, wystarczył tam jakiś jeden czy drugi telefon i można było się pożegnać i z pracą. Także absolutnie rozumiem tych wszystkich, którzy jakoś się tam obawiali, bo z tego tytułu mieli jakieś nieprzyjemności. Ja też miałem jakieś w pewnych okresach jakieś lekkie połajanki, rozmowy, żeby jednak tego nie puszczać. Mówię o moich przełożonych, ale to nie jest jakiś znaczący w całej tej historii rozwoju Tonpressu i muzyki lat 80. Incydent czy sprawa. To po prostu no, staraliśmy się dostrzegać wszystkie jakieś fajne zjawiska. Jeśli tylko były one cenzuralne, to po prostu to się nagrywało i wydawało. Proszę pamiętać, że olbrzymia większość tych zespołów wówczas nagrywających dla Tonpressu to byli bardzo młodzi ludzie, bardzo często bardzo biedni ludzie. Tacy, którzy no, czasami nie mieli pieniędzy, żeby przyjechać do Warszawy, nie mówiąc o jakimś tam utrzymaniu się hotelu i tak dalej. Także no, gdybyśmy się związali, mówię o Tonpressie, z jakimiś no, innego rodzaju wykonawcami, może troszkę lepiej sytuowanymi, może z innej generacji, no być może tego typu propozycje by do nas docierały, ale tak jak mówię, no, wystarczy przejrzeć cały katalog przez nas wydanych płyt i no, praktycznie przez lata 80. to zajmowaliśmy się tylko muzyką rockową i to no, przede wszystkim wyszukiwaniem jakichś młodych, młodych twarzy, młodych talentów, które no, dostrzegliśmy, pomogliśmy w wylansowaniu. Natomiast czy to robiło radio, czy jakieś inne media, też nie sądzę. Wydaje mi się, że jest tu dużo takich pomówień. W radiu, w telewizji pracowali też młodzi ludzie, którzy się tym fascynowali. Dobrze nam się ze sobą współpracowało. Udawało się właśnie wspólnie wylansować wielu artystów, wiele zespołów, także wydaje mi się, że z tą korupcją to duża przesada. To, co się działo na liście i w Trójce i tych listach telewizyjnych, które w pewnym momencie się pojawiły, to miało ewidentny wpływ na popularność i w związku z tym na sprzedawalność. Jakkolwiek to nie miało takiego przełożenia, że zespół, który powiedzmy nie był w ogóle na listach, no, typu Dezerter, a też bardzo dobrze fonograficznie się sprzedawał, czy jakieś TZN Xenna, czy jakieś inne zespoły punkowe. Tego w ogóle ani radio nie grało, ani telewizja nie puszczała, a mimo to płyty się sprzedawały bardzo dobrze. W latach 80., zwłaszcza w pierwszej połowie, To jeszcze nie występowało coś takiego jak piractwo kasetowe. Proszę pamiętać, że wszystkie te kopiarnie kaset w zasadzie były ściśle, ściśle limitowane. To nie był taki okres, że ktoś mógł sobie kupić urządzenia do kopiowania i potem to jakoś tam rynkowo na rynek wprowadzić. Takich kopiarni, które zresztą były bardzo drogie, było zaledwie kilka w kraju, tam Wifon, TONPRESS, jeszcze tam z 2 czy 3 miejsca. Także to się dopiero rozwinęło w okresie tego uwolnienia rynku tak zwanego, czyli umożliwienia prywatnym osobom do prowadzenia jakiejś tam działalności na własną rękę. Natomiast w tych czasach, o których mówimy, to było bardzo trudno kupować nawet taśmę magnetofonową czy pudełka. To wszystko było bardzo, bardzo ograniczone i limitowane. Kopiowanie na własną rękę pojawiło się znacznie później, czyli gdzieś tam koniec lat 80., początki 90. I jeśli mówimy o takim kopiowaniu przez same zespoły i rozprowadzaniu tego w jakimś określonym, zamkniętym kręgu znajomych czy fanów, to to absolutnie nie miało żadnego znaczenia na sprzedawalność tych zespołów na innych nośnikach, czy chociażby na samych kasetach. Ale to nie było w żadnym konflikcie z oficjalnym wydawaniem. TONPRESS był częścią Krajowej Agencji Wydawniczej. Praktycznie była to redakcja Krajowej Agencji Wydawniczej. Natomiast Krajowa Agencja Wydawnicza była częścią olbrzymiego koncernu prasowo-dystrybucyjnego RSW Prasa Książka Ruch. No, z pewnością RSW było potentatem w tamtych czasach. Pamiętajmy, że praktycznie monopolistą, jeśli chodzi o wydawanie prasy i dystrybucję prasy. Także był to gigant, kolos, jeśli porównamy to oczywiście z innymi krajami, nawet zachodnimi, to przecież takich sytuacji nie było. No nie było dominacji czy monopolisty w wydawaniu prasy i dystrybucji prasy. Efektywność Tonpressu w zestawieniu z innymi działami Krajowej Agencji Wydawniczej czy RSW oczywiście różnie wyglądała w różnych latach. Przypuszczam, że w latach tej największej sprzedawalności naszych wydawnictw była to pozycja znacząca. W innych latach może nie. Przecież pamiętajmy, że RSW wydawało też, czy KAW wydawał Widokówki czy tam karty pocztowe, to szło oczywiście w setki milionów w ciągu roku, także zyski KW czy RSW były z wielu, z wielu źródeł. Pocztówki dźwiękowe były wydawane w latach 60. Były też wydawane przez TONPRESS zupełnie legalnie, to znaczy działając w ramach obowiązującego wówczas prawa. Czyli z jednej strony TONPRESS był takim wydawcą absolutnie renomowanym i wiarygodnym i legalnym, a z drugiej strony do końca gdzieś lat 70., początek nawet 80. wydawaliśmy również pocztówki dźwiękowe. Od tego się w zasadzie zaczęło, znaczy działalność Tonpressu się zaczęła od pocztówek dźwiękowych. I było to rodzaj oczywiście w dzisiejszym rozumieniu rodzaj piractwa, bo wydawaliśmy również pocztówki z zachodnią muzyką, nie płacąc żadnych w tamtym okresie tantiem ani opłat. Pierwszych prywatnych wydawców pocztówek dźwiękowych można traktować jako pierwszych piratów na tym rynku, jakkolwiek było to działanie w zgodzie z obowiązującym wówczas prawem. Tak wyglądało wówczas prawo autorskie, czy też brak tego prawa autorskiego. Nie wiem, jak to wyglądało w relacjach płacenia tantiem autorskich, to znaczy tych tantiem ZAiKS-owskich. Trudno mi to oceniać, ale prawo było dosyć wówczas liberalne, jeśli chodzi o tego typu przestępstwo. RSW było koncernem, który bezpośrednio podlegał pod Polską, pod Komitet Centralny PZPR, czyli było to w zasadzie koncern partyjny.